Witam serdecznie. Znajdujemy się w porcie Royal w firmie Na Czarter, na Zatoce Tracz, na końcu Giżycka od strony jeziora Kisajno. Ja nazywam się Jacek Sierzputowski i będę Was oprowadzał po jachcie Nautiner 40. Jest to jacht spacerowy typu houseboat, czyli możemy w nim mieszkać na co dzień, pływać, przemieszczać się po Mazurach równocześnie. Jacht mierzy 12 metrów długości oraz 4 metry szerokości. Jest wyposażony w silnik diesla 80-konny. Spalanie jego to jest około 5-6 litrów na godzinę. Ma bardzo duże zbiorniki zarówno na wodę, jak i na ropę. Na ropę jest to 360 litrów, na wodę jest około 400. Jacht jest przystosowany zarówno na jeziora, na śródlądzie i też na zatokę. Na zatokę jest o charakterystyce morskiej. Jacht jest również doposażony w wyciągarkę kotwiczną z łańcuchem około 30 metrów, dwa stery strumieniowe, dziobowy i rufowy, dzięki którym możemy się łatwo poruszać w portach i cumować ten jacht. Jacht jest wyposażony w lampy nawigacyjne, jak i również w szperacz. Szperacz jest to lampa, dzięki której możemy pływać w nocy. Jacht ma bardzo dużą platformę do opalania typu sandek. Możemy na niej się opalać, ma dwa duże materace, dzięki którym zmieści się tam nawet 5-6 osób. Jest doposażony w bimini, bardzo wielkie, z tyłu. Jest to ruchomy dach, dzięki któremu możemy w lato sobie ściągnąć i cieszyć się słońcem, albo zasłonić po prostu, jeżeli jest go nam już za dużo. Znajdujemy się już na jachcie. Zaczniemy od pokazania Wam tablicy rozdzielczej, co na niej się znajduje i do czego ona służy. Na środku mamy wielką stacyjkę jachtu razem z kluczykami. Ma ona dwa wskaźniki. Przede wszystkim obroty silnika oraz ładowanie silnika podczas płynięcia, podczas pracy silnika. Po prawej stronie kolejną rzeczą jest głębokościomierz Raymarina. On pokazuje nam głębokość, jaka się znajduje mniej więcej na środku jachtu oraz prędkość, z jaką się porusza jacht po wodzie. Mamy gniazdo USB do ładowania telefonu, dwa gniazdka, mamy rozdzielnię elektryczną.
Oraz dwa joysticki do sterów strumieniowych. Włączamy je dwa razy, musimy kliknąć guzik, tak aby lampki zielone się zapaliły, wtedy one są aktywne. Górny odpowiada nam za ster dziobowy, dolny odpowiada nam za ster rufowy. Niżej mamy joystick do szperacza, do lampy, o której wcześniej Wam już mówiłem. Na środku mamy oczywiście koło sterowe, tak, dzięki któremu skręcamy jachtem i dzięki któremu możemy się poruszać. Po prawej stronie jest oczywiście manetka do wrzucania i dodawania gazu. Bieg do góry to jest bieg do przodu, bieg do dołu, przesuwając się będziemy wrzucali bieg do tyłu. Jacht porusza się na wodzie około 10 km na godzinę. To jest jego taka średnia spacerowa prędkość. Do poruszania się jachtem nie potrzebujemy żadnych dokumentów motorowodnych. Wystarczy nam tylko dowód osobisty oraz krótki instruktaż od naszego bosmana, jak się poruszać tym jachtem po jeziorach. Znajdujemy się już w środku jachtu. Jacht jest w pełni wyposażony we wszystkie funkcje do mieszkania w nim, takie jak mikrofala, komplet talerzy, kuchenkę, lodówka, ciepła, zimna woda oraz ma dużą przestronną mesę. Koja dodatkowo ma dodatkową funkcję spania, czyli możemy stół opuścić do dołu i położyć na niej dodatkowy materac, przez co zrobi nam się jedno duże łóżko. Zapraszam Was teraz do koi dziobowej. W koi dziobowej mamy bardzo duże przestronne łóżko, na pewno pomieści dwie osoby bądź i więcej. Mamy dodatkowo szafę na ubrania, gniazda 220 12 V do ładowania oraz kibelek. Kibelek wyposażony razem z prysznicem, także możemy się i wykąpać, i załatwić. Tak samo ciepła, zimna woda. Jacht jest wyposażony w telewizor razem z anteną, więc możemy podczas płynięcia oglądać sobie DVD albo po prostu podstawowe 22 kanały. Zapraszam Was teraz do koi rufowej. Tutaj są dwa pomieszczenia, dwie sypialnie zamykane oddzielne. Ale to zaraz, zaraz Wam opowiem. Koja rufowa ma bardzo duże, przestronne łóżko, jeszcze większe niż na dziobie. Sypialnia również jest wyposażona w dużą szafę oraz gniazda 220 i 12 V. Po lewej stronie widzimy tutaj toaletę. Toaleta tak samo jest wyposażona w toaletę oraz prysznic, także możemy wziąć i prysznic, i skorzystać z toalety.
Po prawej stronie mamy koję taką mniejszą, ale też w pełni wyposażoną, tak? Czyli mamy tak samo gniazda 220 i 12 V, dużą przestronną szafę oraz łóżko, które spokojnie pomieści na pewno dwie osoby. W środkowej części znajduje się główna rozdzielnia elektryczna, dzięki której możemy włączyć wszystkie sprzęty, które są na jachcie wewnątrz jachtu. U góry mamy trzy główne wyłączniki prądu, dzięki które jeżeli wyłączymy, wygasimy całkowicie prąd na jachcie. Po prawej od wyłączników jest konsola, która steruje nam ogrzewaniem jachtu. Niżej znajduje się radio oraz wszystkie bezpieczniki, dzięki którym włączamy każdy sprzęt elektroniczny na jachcie. Oświetlenie nawigacyjne, instrumenty, radio VHF, pompa zęzowa, pompa wody, toalety, pompa wody brudnej, oświetlenie kabin, oświetlenie pokładu, szperacz, inwerter 230, radio TV, lodówka, gniazdo USB i 12 V. Niżej widzimy gniazdo do ładowania telefonu oraz włączniki świateł.